Jedziemy, jedziemy i końca nie widać. Jeszcze mamy pięćdziesiąt trzy mile. Mamy przyjechać o piętnastej piętnaście, czy za jakieś półtorej godziny. Po prostu korek pogania korek.
Dotarliśmy na miejsce i mamy problem, bo nie działa nam prąd.
A wygląda na to, że nie jest nam dane dzisiaj e, korzystać z uroków e, karawaningu. <laughs>
<laughs> Jest dziewiąta trzydzieści.
A my nie mamy prądu.
Nie mam prądu. Ale pan mówi, że przyjedzie za dwadzieścia minut, więc ja mam nadzieję, że on też ma latarki ze sobą, żeby móc widzieć. Hej wszystkim. Dzisiaj trochę inaczej zaczynamy, bo zaczynamy z domu. Mariusz właśnie pojechał po przyczepę z dziewczynami. Przywiezie ją pod dom, żebym ja mogła troszeczkę przejrzeć, co tam jest, bo generalnie to zapowiada nam się bardzo fajna pogoda na nasz tygodniowy wypad, więc będzie całkowita zmiana garderoby. <laughs> Muszę powyrzucać jakieś e, czapki, które tam mamy, ciepłe kurtki i zapakować trochę lżejszych rzeczy, zobaczyć w ogóle generalnie, co tam jest, a czego nie ma. I chcę sobie też podłogę umyć i poodkurzać porządnym odkurzaczem, a nie takim malutkim. Więc no czekamy. I za dwa dni jedziemy. Nie możemy się już doczekać. No i jedzie nasz kochany domek na kółkach.
Baby, I want you, I want you, I want you, I want you. Baby, I want, I want you, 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 you. I want you, I want you, I want you, I want you. I want you, I want you, I want you, yeah, yeah. I want you. Sorry that I've been playing games. Do you really have what it takes? I guess so, I guess so. I guess so, I guess so. I am a queen, I need my king. Are you bad enough to sin? I think so, I think so. I think so, I think so.
Mariusz stwierdził, że będzie też mył przyczepę.
No pewno, bo była brudna jak nic.
Sophie? Sophie też pomaga. Pokaż, jak myjesz, no.
A teraz spłukujemy.
Będziesz płukać teraz?
Tak, ja też.
Tak jak mówiłam, będziemy mieli wielkie sprzątanie, wielkie odkurzanie. Ja sobie chcę poukładać w tej szafie tutaj, która zawsze mi się wszystko przewraca. Dostałam od Patrycji, którą mieliście po, szansę poznać w ostatnich odcinkach. Takie pudełeczka i chcę sobie właśnie te wszystkie buteleczki małe, przyprawy poustawiać, żeby chociaż to mi się nie przewracało. Generalnie nie mam patentu jakoś na te wszystkie półki, to wszystko mi się tutaj wala. Ja poukładam, jak jesteśmy na kampingu, a zajedziemy na, do domu i wszystko jest od nowa to samo. Ja ostatnio jak padało, poukładałam sobie w tych szafkach tutaj No i tak wszystko wygląda tak, że to wszystko się poprzewracało i jedno na drugim leży. No ale chociaż poukładałam i wiem, że mam trzy razy takie same sosy do burgerów. Bo za każdym razem kupuję, będąc na zakupach, a potem się okazuje, że po prostu tylko dokładam, bo w przyczepce już było. Także teraz sprawdzam wszystko, żeby jutro jechać na zakupy i nie kupować po dwa razy wszystko. Więc do dzieła.
Jedziemy, jedziemy i końca nie widać. Jeszcze mamy pięćdziesiąt trzy mile. Mamy przyjechać o piętnastej piętnaście, czy za jakieś półtorej godziny. Po prostu korek pogania korek. Lecia czyta książkę?
Nic innego nie pozostaje.
O, ho, ho.
Dziewczyny chcą, żeby poszły spać, żeby nam dały trochę spokoju, one nie chcą.
Ale one nie chcą. A co chwilę z mami, daddy, daddy, mami.
Masakra.
No, także um, pół Wielkiej Brytanii jedzie albo do Devon, albo do Cornwalli. <laughs>
Zdecydowanie. A druga połowa pojechała pewnie do Walii Północnej. <laughs>
Mam nadzieję, że te ostatnie półtorej godziny nam zleci szybko.
Dotarliśmy na miejsce i mamy problem, bo nie działa nam prąd. Więc nie wiem, Mariusz próbuje dociec, o co chodzi, dlaczego nam ten prąd nie działa. No więc nigdy nie byliśmy <laughs> bez prądu, więc nie wiem, co to się dzieje, jak to będzie. Mam nadzieję, że uda się dojść do tego, co to jest.
Jakiś ideas?
Nic a nic.
Nic się nie włącza kompletnie.
Nic kompletnie się nie włącza.
No, to mamy super początek wakacji. Dziewczynki już mają frajdę, biegają, a my walczymy nadal, nic nie działa, ani pompa wodna, po prostu nic. Więc nie wiem, aż teraz gdzieś poszedł, nie wiem w sumie gdzie i po co. Może coś się dowie.
A, wygląda na to, że nie jest nam dane dzisiaj e, korzystać z uroków e, karawaningu. E, cały czas mamy problem. Otóż tutaj powinien być e, bezpiecznik dwudziestoamperowy. Za każdym razem jak wkładamy taki bezpiecznik, to on wyskakuje. Co powoduje, że niestety nie ma prądu w całym karawanie. Otóż jeden pan, który zna się na elektryce, próbował pomóc mi, niestety też mu nie wyszło. Zadzwoniliśmy po pomoc i mam nadzieję, że albo dzisiaj wieczorem, albo jutro rano ktoś przyjedzie i nam pomoże. Na szczęście jest słonecznie, jest słońce do, do, do dziewiątej wieczorem, więc najwyżej jedną noc będziemy bez prądu, bez toalety, bez, bez gazu. Zobaczymy, jak to, jak to, jak to wszystko wyjdzie. A teraz nic nie pozostaje, nic, nie pozostaje mi nic innego, jak, jak tylko rozłożyć wszystko i czekać na, na pomoc.
Wakacje nam się zaczęły po prostu z przytupem. Nie działa nic.
Nie ma tragedii.
Nie działa nic, mamy pogodę, mamy super miejsce, pięknie jest i, i musimy się stresować, bo no nie działa. Mariusz próbował tu dwie godziny, ludzie pomagali z kempingu, przynosili bezpieczniki. Mariusz, nie?
Tak, przynosili. Ja właśnie mówiłem, przynosili bezpieczniki, próbowaliśmy wszystko zrobić, no ale niestety nie da się, no, no. Ja się nie znam na elektryce, więc
Ja się, ja się boję, ja się boję też o jedzenie. Mamy w lodówce, będę musiała iść popytać, może w recepcji, gdzie będziemy mogli to schować. No ale teraz chociaż grilla odpalimy, <laughs> żeby chociaż coś zjeść. Bo jesteśmy też głodni. My wyjechaliśmy za dwadzieścia dziewiąta rano, a jest godzina szósta wieczorem. No i nie dość, że staliśmy, nie dość, że staliśmy w korkach, wiecie, dwa razy tyle jechaliśmy, ile powinniśmy, to jeszcze teraz się okazuje właśnie, że, że nie działa.
mam nadzieję, że grill będzie działać. <laughs>
No mam nadzieję, że też grill będzie działał. Czyli mamy, mamy panele solarne, ale też nie można ich załączyć ani nic, prawda? No więc generalnie jedna wielka lipa.
Właśnie to chyba panele solarne coś tam, no nie wiem, zobaczymy.
Lipa. A jeszcze co się stało? Jak byliśmy na serwisie, wjechaliśmy e, zaliczyć toaletę. Właściwie nawet nie poszliśmy, bo było tyle ludzi. Było po prostu masa. My poszliśmy po prostu, zajechaliśmy na zjazd i poszliśmy do swojej toalety. I ja opróżniłam tutaj ten kosz, który mamy, bo dołożyłam do tego kosza jakieś śmieci, które jedliśmy i były w samochodzie. A się okazało, że do tego kosza spadła nam otwieranie od piekarnika. Ja tam widziałam coś srebrnego, jakieś takie, myślałam, że to jakaś folia aluminiowa czy coś, nie zwróciłam uwagi, podokładałam śmieci, wyrzuciłam na serwisie po prostu do, Do śmieci, a to było po prostu uchwyt od piekarnika, także po prostu jest wszystko nie tak, jak powinno być, nie? Nie, mam nadzieję, że ten facet przyjedzie, po prostu dzisiaj to zrobi, bo szkoda, szkoda, to miał być fajny dzień, chcieliśmy od razu jechać i sobie pozwiedzać, a jest jak jest. Czekamy, czekamy, <laughs> mam nadzieję, że dzisiaj pan przyjedzie, ale póki co grill działa.
Grill musi być, bo jesteśmy głodni.
<laughs> Jesteśmy mega głodni. Już tak troszeczkę nam e, stres zszedł, bo ładna pogoda już po prostu...
Ale zobacz, jak, jak masakra, nie ma prądu, nie ma niczego. Kompletnie niczego. Jest po prostu tragedia.
E, no dobrze, że rzeczywiście w pięć minut rozłożył Mariusz e, pergolę. Już nawet nie chciał, mamy ze sobą przedsionek, ale już po prostu to jest ostatnia rzecz, o której byśmy chcieli teraz myśleć, żeby rozkładać przedsionek. Więc Mariusz rozkłada stół.
Mam nadzieję, że pan przyjedzie dzisiaj, bo jeżeli nie dzisiaj, to jutro rano. Hmm.
No, bo tak chcieli, szkoda by było stracić jutro też całego dnia, bo to też jest tak, on przyjedzie, ale to Mariusz przecież nie wiadomo, czy on to będzie w stanie od razu naprawić, tak?
Tak, wydaje mi się, że tak, bo on będzie miał jakieś tam urządzenia, które sprawdzają. Ja się na tym nie znam, ale...
No nie wiem, może wy mieliście taką sytuację, my nie, dla nas to jest nowość i generalnie cały...
Fajnie, że tacy, takie osoby są. Fajne, pewnie wykasuje, ale fajnie, że takie osoby są, które po prostu, na które możesz polegać i przyjadą i ci zrobią.
Fajnie, że szybko można było, no...
To jest bardzo fajne.
Miejmy nadzieję. No, a zobaczcie, jak fajnie. My sobie poszliśmy spacernie tutaj do plaży. Mega fajnie to wygląda, bo jest plaża oddzielona mierzeją i potem masz też jeziorko, także to mega fajnie wygląda. Pewnie wam pokażemy bardziej jutro czy tam pojutrze. No, a teraz będziemy jeść już. <laughs> Już się uspokoiliśmy, już teraz tylko będziemy się śmiać pewnie z tego. No ale szkoda trochę jest, bo dobrze, że jest ciepło, to w nocy nie zmarzniemy. Ja tylko się boję jedzenia, nie wiem jak to będzie. Dobra, szykujemy grilla. Co by chociaż nie być złym, bo jesteśmy głodni.
To ja.
Heja. Grilla mamy. Jedzenie mamy.
To najważniejsze.
Tak. A martwić się będziemy później. Będziemy musieli iść na pewno pozmywać już tam. Na szczęście już jest wszystko otwarte. Toalety też są otwarte, na szczęście. Na szczęście, więc myślę, że damy radę do tego momentu, aż ten pan przyjedzie i nam tutaj to naprawi. No więc na razie cieszymy się fajnym wieczorem. A co ma być, to będzie.
Na razie żyjemy in the wild.
Damy radę.
Może później pójdziemy jeszcze na zachód słońca, chociaż nie, musimy tu być, żeby jakby ten pan przyjechał, co?
Mhm.
Mariusz walczy cały czas, próbuje, zaraz wam pokażę, próbuje coś tam włączyć i dojść do tego, co jest nie tak.
Hello, hello. Nie, że coś umiem zrobić, nie?
Jak?
To nie, nie, absolutnie nie.
Ale tak go męczy, że próbuje cały czas, biedny.
No próbuję, no ale co, no, no to dupa tam, no tam.
Ale nic nie daje. No, a my w związku z tym, że niestety no, nie mamy y, wody, bo pompa nie działa, idziemy zmywać. Na szczęście już teraz w, u nas są otwarte e, prysznice e, i te wszystkie miejsca, pomieszczenia, gdzie można coś umyć, także chociaż tyle, że nie będę miała brudnych naczyń. No bo nie wiem w sumie, co bym zrobiła. Musieliby mi otworzyć. Zobaczcie, co robią.
Take in the middle. Jest dwudziesta trzydzieści. Cały czas czekamy na pana, który, który ma przyjechać i zobaczyć na nasz karawan, czy uda mu się, czy uda mu się naprawić prąd. Dziewczyny grają w coś, co, co powinno być podobne do, coś, co powinno być podobne do tenisa.
Ja rysowałam. Ja rysowałam.
Sofijka rysuje.
I potem ja będę grać.
To proszę. A później Sofijka będzie grać.
Tak.
A, a i Polowa sobie leży i patrzy na piłkę i czai, czy można ją zakosić, czy nie.
Dawaj. Jest.
<laughs>
<laughs> Jest dziewiąta trzydzieści.
A my nie mamy prądu.
Nie mam prądu. Ale pan mówi, że przyjedzie za dwadzieścia minut. Więc ja mam nadzieję, że on też ma latarki ze sobą, żeby móc widzieć, co
Robi się ciemno.
Albo wiesz co?
robi, co?
Ale nie, bo jak co, to ja mogę puścić tą moją, tą. Proszę bardzo, o tak. Możemy tak, tutaj. I pan będzie mógł sobie patrzeć. Byle tylko zrobił.
<laughs> By zrobił. No, trochę lipa. Myśleliśmy, że wcześniej przyjedzie. A tak nie wiadomo nawet, czy naprawi. I no mówię, no już jest prawie dziesiąta. <laughs> A wygląda jak z tej bajki krasnoludki, możecie iść.
Ale zeszłego roku się przydały lampki, jak znalazł.
Przydały się. Przydały się.
Hello, hello, jest za dwadzieścia jedenasta. Właśnie pan Złota Rączka odszedł. Aprilowa z radości, o proszę, dostaje szału. I my też, bo mamy prąd.
Mamy...
Mamy prąd w karawanie.
<laughs> Mam ochotę normalnie się upić teraz z radości.
Naprawdę, naprawdę. Słuchajcie, motyw taki, no, no po prostu w życiu nikt by w to nie uwierzył. Otóż, pan rozkręcił tą całą skrzynkę. April! Pan rozkręcił tą całą skrzynkę.
Tutaj, zaraz wam zresztą pokażę, w tym jest taki, no powiedzmy, jakaś taka skrzynka elektryczna i leżał sobie z boku właśnie tak jeden bezpiecznik, który powodował spięcie dokładnie, że myśleliśmy, że, że będziemy musieli
Wymieniać całe to pudło, nie? On już mówi,
wymieniać i jechać jutro do domu. Na szczęście gościu uratował nam życie, wziął za to tylko pięćdziesiąt funtów. Myślałem, że co najmniej z dwieście trzysta funtów nas wykasuje. Wziął tylko pięćdziesiąt funtów.
że Mariusz jeszcze dał mu cztery piwa na drogę.
Dałem mu cztery piwa na drogę.
W ogóle jesteśmy w szoku, że on jeszcze o tej godzinie przyjechał, bo było przed dziesiątą jak przyjechał.
Dokładnie, bardzo, bardzo fajny gościu. Także jutro też muszę iść i dać temu panu z Caravan Parku i temu drugiemu panu, który też ze mną godzinę spędził, też co najmniej po cztery piwa, bo, bo, bo naprawdę spędzili ze mną dużo czasu. No i co?
No, cieszymy się, że mamy wakacje uratowane.
No i jutro zaczynamy <laughs> wakacje, bo dzisiaj to była po prostu masakra.
Nie mamy wody jeszcze nalanej w ogóle, bo no nie było sensu w ogóle wody, wody, wody lać, nie mamy nic, nic podłączane. No przedsionek też nie rozkładaliśmy, bo stwierdziliśmy, że nie ma sensu, tylko tą pergolę w trzy minuty <laughs> rozłożyliśmy.
Ale mamy światło.
No ale już jest spoko. Także jutro oficjalnie zaczynamy wakacje.
Dobranoc, trzymajcie się.
Dobranoc.
Pa!